Odpowiedzialność za straszliwe wydarzenia z ostatnich dwudziestu czterech godzin. Ale zrozum, w ich świecie szukaliśmy tylko lepszej przyszłości dla człowieka. Wszystko najwyraźniej wymknęło się spod kontroli. Ale zapewniam, że warto było ryzykować.
W Gramy na Maxa czas na recenzję Dooma. Gra pojawiła się trzynastego maja na P C, Xboxie One i PlayStation cztery. Producentem jest id Software, wydawcą Bethesda. W Polsce Cenega Poland, P G osiemnaście i ze mną w studiu jest Hubert Pomykała, który spędził dnie i noce nad tą grą. Hubercie, pierwsze pytanie podsumowujące, jak na koniec recenzji, czy gra ci się podobała i czy było warto?
Było warto jak najbardziej. Chciałem jeszcze w ogóle dodać, że trzynastego maja to był piątek trzynastego i to, że Doom wyszedł tego dnia, to nieprzypadkowe i to właśnie oznacza, że Doom wtedy wyszedł i zrobił piątek trzynastego wszystkim innym wielkim premierom z maja.
To nieprzypadkowe.
To jest naprawdę rewelacyjny tytuł i powrót y, gier w ogóle strzelanin w takiej formie, jakiej oczekiwaliśmy od dawna. To znaczy strzelaniny to już nie tylko Call of Duty, nie tylko Battlefield, tylko Doom, który powrócił i to bardzo.
Ale to jest taka staroszkolna strzelanina. Tutaj czuć ten staroszkolny styl prowadzenia rozgrywki, strzelania, samej mechaniki.
Nie, właśnie tak zupełnie nie jest.
Nie?
Ludzie mówią, że to jest staroszkolna gra, da się wyczuć tą staroszkolność, ale Doom jest jednocześnie połączeniem gry staroszkolnej i nowoczesności. Tam tyle elementów nowoczesnych się pojawiło, że ta, to, to właśnie ta oldschoolowość, to czego wszyscy pragnęli, jest bardzo sensownie zamaskowana i pojawia się po, od czasu do czasu. Natomiast mamy do czynienia tak naprawdę z zupełnie nowym tytułem, z zupełnie nową grą.
Hubercie, w kogo się wcielamy w Doomie?
W Doomie wcielamy się w jedyną słuszną postać w strzelaninach, jaka kiedykolwiek istniała, czyli znana jako tak zwany Doom Marine, czyli yy, komandos, który został zesłany na Marsa po to, żeby walczyć z hordami z piekieł. Mówimy o demonach, które się w tajnej bazie U A C na Marsie pojawiły. Tam fabuła generalnie oczywiście w Doomie jest, nikt nie zwraca na niej specjalnie uwagi, ale tutaj na plus y, zwracam uwagę na sposób jej przekazywania, to znaczy oglądamy jakieś y, nagrania, oglądamy filmiki, od czasu do, do czasu czytamy po prostu informacje, tak samo chociażby jak było w Wolfensteinie, kiedy musieliśmy zatrzymać grę, żeby dowiedzieć się trochę więcej o świecie.
Ale całość jest poprowadzona, poprowadzona bardziej w liniowy sposób, czy też są miejsca na jakieś odnogi?
Doom jako gra jest grą całkowicie liniową, jeśli chodzi o fabułę, natomiast odnajdywanie ulepszeń do broni i eksploracja oraz dodatków takich materiałów ekskluzywnych namawia nas do tego, żebyśmy po prostu spędzali na mapach jeszcze więcej czasu. Cały czas znajdujemy jakieś nowe odnogi, jakieś sekretne przejścia i okazuje się, że lokacja jest tak naprawdę znacznie większa niż nam się wydawało.
Czyli klimatycznie ogólnie to jest to, czego się spodziewałeś po Doomie?
Nie, właśnie spodziewałem się czegoś zupełnie innego. Doom jest utrzymany w takiej tonacji kolorystycznej trochę krwisto, trochę cukierkowo, trochę komiksowo.
Myślałem, że to zupełnie nie będzie pasowało do klimatu Dooma. Okazuje się, że pasuje w stu procentach, ponieważ to, w jaki sposób to zostało wszystko zaprezentowane, naprawdę robi robotę, jak to się teraz mówi. Doom został, mam wrażenie, bardzo przyspieszony względem tego zwiastuna, który oglądaliśmy, kiedy ludzie wszyscy na całym świecie powiedzieli, że ta gra jest za wolna jak na Dooma. Przez pierwsze trzy cztery misje fabularne w ogóle mamy wrażenie, że gramy w Dooma trzeciego z dwa tysiące trzeciego roku, kiedy tych przeciwników nie ma zbyt wiele, kiedy tak naprawdę poruszamy się po zamkniętych korytarzach i od czasu do czasu tylko wychodzimy na otwarte przestrzenie, ale później to już mamy do czynienia tak naprawdę z prawdziwym Doomem, kiedy nie ogarniamy nic z tego, co dzieje się dookoła, skaczemy, biegamy, odbijamy się od ścian, nagle okazuje się, że gdzieś tam są w powietrzu poczwórne obrażenia, albo że mamy nieśmiertelność. Wtedy wbijamy się w przeciwników, mając strzelbę w ręku, oni się rozpadają na siedemdziesiąt elementów. Następnie do kogoś podbiegamy i niszczymy mu pięścią twarz, po czym, nie wiem, umieramy, ponieważ okazało się, że gramy na najwyższym poziomie trudności, a etap jest akurat bardzo trudny do przejścia.
Właśnie rozpocząłeś tutaj wątek mechaniki, czy jakby samego strzelania, mam tu na myśli e, rodzaje broni, czy tego jest wiele, czy brakowało ci, e, nie wiem, jakiegoś typu danej giwery?
Nie, y, rodzajów broni jest naprawdę wiele i w zupełności wystarczająco. Przede wszystkim nie przeładowujemy broni w Doomie. Po prostu pojawia nam się na ekranie napis, y, brakuje amunicji, już kończy się amunicja i wtedy broń należy zmienić, co jest bardzo sensownym rozwiązaniem, chociażby biorąc pod uwagę to, że w Doomie cały czas musimy się ruszać, jak to było w tych dwóch pierwszych legendarnych odsłonach, jak to się również pojawia w ekranach ładowania, piekło y, kumuluje ludzi gnuśnych, czyli takich, którzy się nie ruszają, trzeba cały czas chować się za jakimiś wystającymi obiektami, skakać i kombinować. I brak amunicji po prostu powoduje, że szybko zmieniamy broń na inną i cały czas ta adrenalina pompowana przez grę jeszcze bardziej do nas dociera, a adrenaliny w tej grze jest tak bardzo wiele, że momentami musiałem wstać z fotela, wyjść do kuchni, przegryźć coś, żeby z powrotem do niego usiąść, bo naprawdę tak bardzo wciąga i tak bardzo satysfakcjonuje.
A z samym poziomem trudności, czy gra ci sprawiała jakieś wyzwanie, czy też jakby gładko przeszedłeś? Bo wiem, wspominałeś mi jeszcze przed recenzją, że Paweł namawiał cię do tego, żebyś odpalił najwyższy tryb trudności i wtedy dopiero będziesz się prawdziwie bawił. A tu usłyszałem od ciebie, że Dark Souls jest łatwiejszy od tej gry.
Nie do końca tak, aczkolwiek dużo w tym prawdy, ponieważ Paweł mi powiedział: Hubert, musisz odpalić Dooma na najwyższym poziomie trudności, tak jak należy grać w Dooma. Oczywiście są jeszcze dwa dodatkowe poziomy trudności, które odblokujemy po przejściu kampanii fabularnej. Mówię, dobra, skoro tak należy się bawić w tą grę, to odpalę ją, po czym zginąłem ze cztery razy w pierwszej misji i miałem <laughs> dosyć. I generalnie misja, która powinna zająć mi dwadzieścia minut, zajmowała mi czterdzieści pięć minut, ale już po tej trzeciej, czwartej misji, kiedy złapałem wszystkie podstawy, już tylko i wyłącznie zorientowałem się, że to ja jestem piekłem dla tych demonów i zrobię z nimi dokładnie to samo, co Popek zrobił z polską sceną hip-hopową.
<laughs> Wywrócisz, lekko ujmując, ale też z drugiej strony, na ile starcza w wątku dla pojedynczego gracza ta gra?
To jest pierwszy tytuł od wielu lat, w którym Kampania dla jednego gracza nie jest tylko i wyłącznie dodatkiem do multiplayera. Ja spędziłem w kampanii dla jednego gracza jakieś trzynaście godzin. Zaznaczam, że może to być trochę krócej, jakieś jedenaście i pół godziny, kiedy, jeśli dobrze gracie i na niższym poziomie trudności, ale zachęcam do tego, żebyście właśnie grali na najwyższym, żebyście całkowicie pochłonęli klimat Dooma.
Jeśli dobrze gracie. <laughs>
A to nie jest gra taka jak Dark Souls, że ona jest trudna, żeby była trudna. Doom jest grą, którą jak już się załapie, to po prostu się ciśnie. Czujesz to wszystko w sobie, czujesz pulsującą adrenalinę, widzisz tych wrogów, którzy się rozbryzgują przed twoim ekranem i widzisz po pewnym czasie, że koleś, który sprawdzi-, sprawiał ci w trzeciej misji naprawdę jakiś problem, nagle staje się po prostu mięsem armatnim, którego pokonujesz jednym pociskiem broni.
Przechodząc teraz może powoli do kwestii audiowizualnych. Jak ta gra się prezentuje? Z czego to pamiętam, bo ja jedynie miałem okazję zagrać w betę na PlayStation cztery, bo ty grałeś na konsoli PlayStation.
PlayStation cztery.
Czy graficznie to zostało jakoś usprawnione? Bo powiem ci szczerze, że ja grając w multiplayerze, może to w multi wygląda inaczej, w singlu inaczej, to o tym zaraz powiesz, ale czułem, że ta gra jest w ogóle w siedemset dwadzieścia p, te tekstury są jakiejś niskiej rozdzielczości, ale fakt, że gra ma sześćdziesiąt klatek i śmiga płynnie.
Tak, ja sprawdziłem dokładnie, jak to wygląda, to jest konkretnie tysiąc osiemdziesiąt p sześćdziesiąt klatek na każdej konsoli, również na Xboxie One i na P C-cie. Natomiast Doom jest jednocześnie grą bardzo ładną i momentami bardzo brzydką. Kiedy znajdujemy się chociażby w, ym, poziomie, który generalnie jest fabryką, w której jest przetapiana, e, miedź, tudzież jakiś inny metal, to ten spływający metal, który jest roztopiony, jest po prostu paskudny. Tekstura jest obskurna i przypomina raczej gry sprzed dziesięciu lat. Natomiast, e, modele przeciwników, e, oraz odwzorowanie broni i efekty świetlne, czyli wszystkie, wszystkie pociski naprawdę robią wrażenie. Jest to graficznie gra nierówna, nie robi jakiegoś takiego wrażenia, bo nie zwracamy na to po pewnym czasie uwagi, kiedy dookoła nas jest trzydziestu przeciwników, a my mamy jakieś pół minuty na to, żeby wszystkich pokonać. I wtedy te sześćdziesiąt klatek naprawdę widać i naprawdę jest to tej grze niezbędne.
Ale nie ma problemów technicznych, w sensie te sześćdziesiąt klatek jest ciągle stałe, czy też zdarzają się momenty, w których jednak ta gra trochę na tych konsolach spowalnia, przycina się, e, tak jak na przykład w Wiedźminie trzy.
Tutaj naprawdę bardzo wysokie, bardzo sensowne zasługi dla id Software. To jest w ogóle, przypomnijmy, ich, e, pierwszy tytuł po, e, po wydanym w dwa tysiące dwunastym roku, e, Doomie B F G Edition, czyli tym takim ulepszonym, poprawionym, e, trzecim Doomie.
No wcześniej to chyba był dopiero Rage i to na podobnym silniku.
Tak, dwa tysiące jedenasty rok.
Tak.
To był właśnie silnik I D pięć, w tym momencie mamy id Tech sześć, który powoduje, że przez dwanaście godzin rozgrywki, przyznaję, ani razu gra mi się nie przycięła. Nie odczułem też żadnych poważnych glitchy, dosłownie jakieś, e, minimalne, więc mm, jedynym tak naprawdę dużym minusem kampanii fabularnej oraz w ogóle przechodzenia pomiędzy multiplayerem, snap mapem, do którego zaraz, e, przejdę, oraz, e, kampanią dla pojedynczego gracza są ekrany ładowania. To, że w momencie, kiedy giniemy, oglądamy animację przygotowaną o tym, jak prze-, przeciwnik demon się z nami bardzo rozprawia, nie stanowi mm, Może inaczej, powoduje, że zauważamy, że mimo wszystko nie możemy wcisnąć przycisku na kontrolerze, a gra się ładuje, po czym jeszcze oglądamy przez jakieś dziesięć sekund ekran ładowania. W momencie, kiedy tempo jest tak szybkie, rzeczywiście to traci na, na jakimś skupieniu na tym, że się wczuwamy i przeżywamy.
Mhm. Na takim flow. Zanim jeszcze przejdziemy do tych dodatków i do trybu dla wielu graczy, chciałbym się jeszcze spytać o kwestię audio i wiem, że jest pełna polska wersja językowa, z czego to dobrze pamiętam. Czy ona ci odpowiadała, czy była na sensownym poziomie?
Polską wersję językową jednak pominę milczeniem, bo chociaż przetłumaczona w miarę sensownie, to nie mówię już o nawet takich prozaicznych sytuacjach jak niezgrywanie się ust postaci razem z tym, które co mówią. I tak postaci tam pojawiają się bardzo, bardzo rzadko. Aczkolwiek to niezgrywanie się, brak synchronizacji pomiędzy polskimi słowami a angielskim komentarzem jest bardzo widoczny i naprawdę powoduje, że czujemy jakieś takie odepchnięcie. Tak powiedzmy, że główny głos, który zwraca się do nas w trakcie gry, jest tym już słynnym głosem polskiej wersji syntezatora Iwona. To jest szczególnie uciążliwe w trybie multiplayer, chociaż w trybie jednoosobowym również. Czasami to pasuje, a czasami zupełnie nie pasuje. To jest Doom. Powinniśmy tutaj słyszeć jakiegoś albo demona, albo...
Double kill, takie, takie rzeczy właśnie.
Tak, dźwięki z Quake'a.
Czyli jest mocno średnio, można powiedzieć.
Pod tym względem tak.
E, to o dodatkach, o tych, o tych rzeczach, tak?
Jeszcze muzyka. Jeszcze muzyka. W tym momencie właśnie na audycji słyszymy.
Mhm.
Wy musicie koniecznie odpalić na YouTubie soundtrack z Dooma. Napisał go Mick Gordon, to jest człowiek, który wcześniej współpracował chociażby nad Need for Speedami, Shiftem Most Wanted, nad Wolfensteinem, zarówno The Old Blood, jak i The New Order, nad Killer Instinct albo nad Somą. I to, co ten człowiek zrobił ze ścieżką dźwiękową, jest absolutnym majstersztykiem. To, że wykorzystany motyw główny z Dooma, czyli E jeden M jeden, zagrany na gitarze w wersji tak zwanej thrash metalowej, został tutaj podrasowany, ponieważ ten pan wziął dziewięciostrunową gitarę i połączył taki metal w stylu dżentującym razem z elektroniką, z syntezatorami, oscylatorami, dźwiękami jakimiś innymi. I te krótkie, dwuminutowe utwory, które w ogóle w trakcie rozgrywki słyszymy jakiś zapętlony motyw, który jest cicho, a w momencie, kiedy tylko pojawia się duża chmara potworów, to wszystko nagle w nas uderza. To jest tak miodne, to jest tak cudowne.
Daję. Tak więc te dodatki, bo wiem, że można z Dooma zrobić tak naprawdę inną grę.
Tak, mamy tryb, który nazywa się Snap Map. Polega on na tym, że bardzo szybko jesteśmy w stanie stworzyć jakąś mapę i udostępnić, i udostępnić ją w internecie. I to wcale nie musi być mapa ściśle powiązana z strzelaninami i w ogóle z Doomem. Tak jak na przykład obejrzycie w materiale na YouTubie. Raz robiłem bity, po prostu wskakując na przyciski, a raz grałem w jakąś taką dziwną kopię Minecrafta, a raz po prostu przechodziłem poziom żywcem wyjęty z pierwszego Dooma, odwzorowany tak jak to było w oryginale.
I to jest świetny sposób na przedłużenie rozgrywki, bo oprócz tego, że mamy całkiem sensowny tryb multiplayer, to ten snap map powoduje, że gra Doom jako tytuł dla jednego gracza na dwanaście, o, na dwanaście godzin nagle staje się tytułem na dwadzieścia pięć trzydzieści godzin.
No wydaje się, że po prostu Doom y, może się po prostu nie przestarzeć, a czekając na kolejną odsłonę, bo podejrzewam już słysząc twoje słowa, że to gra raczej udana i wydaje się, że sprzeda się, to jednak właśnie taki dodatek pozwoli no sporo przedłużyć istnienie tej gry. No to, to tak jak w Little Big Planet, można, nie wiem, Mario w tym Doomie pewnie i też zrobić i też będzie się bardzo ciekawie grało. Tak więc jeszcze poproszę cię o słów kilka na temat właśnie multiplayera, czy nie wiem, grałeś w betę? I czy coś się zmieniło, czy posłuchali graczy, czy, czy jest bardziej angażująco, bo mnie to troszkę odrzucało.
Grałem w betę, grałem... Na pewno mam wrażenie, że Doom w multiplayerze to gra, która bardziej stawia na umiejętności. Wybieramy sobie dwie pukawki oraz jakiś dodatkowy gadżet i wskakujemy na mapę. Nasza postać może zmienić bardzo dużo elementów swojego wyposażenia, jeśli chodzi o wygląd, ale to są oczywiście zmiany kosmetyczne. Tryby dosyć klasyczne, czyli właśnie deathmatch, kto pierwszy pokona najwięcej potworów albo przeciwników wygrywa, albo jeden z moich ulubionych trybów i w ogóle coś, co powinno się częściej pojawiać w grze, Warpath, czyli wojenna ścieżka, to również było w becie, tak? To jest tryb, który polega na tym, że mamy strzałeczki, mamy taką drogę, która pojawia się na mapie i ta drużyna, która po prostu kontroluje tą ścieżkę, dostaje odpowiednie bonusy. Jeszcze gdzieś tam jest tak zwana runa demona, która powoduje, że ty się zmieniasz w demona. Natomiast jest to jakieś takie dziwne połączenie pomiędzy dynamiką z Quake'a trzeciego z rozwiązaniami z Call of Duty. Na pewno multiplayer z Dooma nie jest dla wszystkich i osoby, które chciałyby grać w niego w tryb multiplayerowy, mogą śmiało pomyśleć o trochę niższej ocenie niż ja wystawię na koniec tej recenzji.
No to czas na podsumowanie. Doom to gra dla dorosłych graczy, bo ma P G osiemnaście, więc czy dorosłym graczom taka rozgrywka i, i cała koncepcja, w jakiej pojawiła się tak, no można mówić też czwarta odsłona Dooma, chociaż tym razem mamy po prostu Doom. Czy to jest gra udana, czy zasługuje na wysoką ocenę, Hubercie?
Doom to jest gra heavy metalowa pod każdym względem. Doom to jest gra, która się nie cyrtoli, mówiąc krótko. Doom to jest gra pełna żartów, e, takich ukrytych, rzeczywiście smacznych i sensownych. Doom to jest gra, przy której spędzicie bardzo sensownie czas. Mi osobiście Wolfensteiny niespecjalnie się podobały, przy Doomie bawiłem się rewelacyjnie, słyszę podobne opinie od wszystkich. Biorąc pod uwagę ten maj premier, czyli Uncharted, Doom, Overwatch, mam wrażenie, że Doom, oprócz tego, że jest jedną z najlepszych gier tego roku, jest najważniejszą grą tego roku, ponieważ przywraca wiarę w ogóle w strzelaniny pierwszoosobowe. I tak jak teraz mamy Team Overwatch i Team Doom, ja zdecydowanie jestem za, za Doomem. Daję pełni przekonanie dziewięć na dziesięć. Pojawiły się jakieś drobne błędy, poza tym gra jest absolutnie od początku do końca kompletna. Jest bardzo pozytywnym zaskoczeniem, bo przypominam, w Dooma nikt nie wierzył po tym, jak zagrał w jego betę.
dziewięć na dziesięć od Gramy na Maxa i dziękujemy Cenedze za dostarczenie kopii do recenzji.